Witam Państwa, nazywam się Piotr Dębowski i w tym filmie zademonstruję, w jaki sposób na podstawie przygotowanego w programie GIMP szablonu pociąć go na mniejsze fragmenty, tak żeby można było poszczególne obrazki wykorzystać na stronie internetowej. Przygotowany prosty szablon strony internetowej wygląda w ten sposób. I teraz, pracując z narzędziami dostępnymi w programie GIMP, przetniemy go na mniejsze fragmenty. Na początek zaczniemy od tego, że za pomocą prowadnic, łapiąc za te linijki u góry i po lewej stronie, możemy wyciągnąć takie prowadnice, które pomogą nam w późniejszej pracy. Jedną prowadnicę tak, jedną tak i teraz jeszcze, chcąc pociąć nasze menu na mniejsze fragmenty, zaznaczamy sobie w ten sposób. I teraz możemy pracować w ten sposób, że wybierając narzędzie kadrowanie, czyli ten skalpel na naszej narzędziówce, normalnie ze skalpela korzysta się w ten sposób, że zaznacza się taki fragment, klika się w środku i jest on wycięty, przykadrowany. Cofnę teraz i teraz tak, zaznaczając tą część, gdzie mamy ten baner u góry, klikamy na nim i mamy pierwszy rysunek. Dajemy plik, zapisz jako, no i nazwiemy go sobie banner.jpg, tylko małym literami. Banner.jpg. Eksportujemy to. Przy zapisywaniu można wybrać sobie najmniejszy plik i troszkę zmniejszyć jakość, ponieważ na stronie internetowej nie powinno tego być widać, a pliki będą miały mniejszą objętość, więc będą się szybciej ściągały. Teraz wciskamy Ctrl Z, żeby cofnąć i możemy wycinać następne fragmenty. Potrzebujemy ten fragment, który będzie stanowił miejsce na treść naszej strony i zapisujemy go sobie jako treść.jpg, oczywiście nie stosując polskich liter w nazwach plików. Ctrl Z i analogicznie do pokazanych przed chwilą kroków można sobie powiększyć, żeby sprawdzić, czy na pewno nam to przyciągnęło do linii pomocniczej, przyciągnęło, OK. Zapisz jako o firmie.
I tak samo będziemy postępowali dla klawisza kontakt, adres i produkty, cennik i ten fragment na dole tutaj. Dziękuję, w tym filmie to wszystko.